Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj opowiem wam o dwóch według mnie ciekawych rzeczach, a zwłaszcza jedna jest bardzo ważna dla mnie. Jedna mniej ważna to taka, że odblokowałem agenta Reynę. Oczywiście nie w sposób taki, że ja ją sobie wybrałem, tylko miałem w zadaniach jakiś tam ją po prostu odblokować możliwość. A druga, według mnie bardzo, bardzo ważna rzecz, to jest, oczywiście pewnie osoby już niektóre widziały, ale którzy nie widzieli, zapraszam do obejrzenia mojego baneru. Wykonał go youtuber Cabanos, serdecznie zapraszam do zasubskrybowania jego kanału. Macie link do jego kanału właśnie w prawym górnym rogu. Koksik ziomek, fajnie się z nim gada. Oczywiście w opisie dam wam też grupę, link do jego grupy. Bo może i wam zrobi baner albo jakąś grafikę, jeśli go ładnie poprosicie i się zgodzi. A ja bez zbędnego przedłużenia zapraszam was do odcinka i widzimy się po cięciu. No to witam was po cięciu. Zapomniałem wam wspomnieć, że będę grać w eskalację. Ale to właśnie do... Podejrzewam, że nie będzie mi dzisiaj szło najgenialniej. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, na wszelki wypadek delikatnie przyciszę. Grę.
Walczcie!
Standardowo zaczynamy od broni. O dziwo za pierwszym razem. No dobra, teraz już nie wyszło. Tam chyba kogoś widziałem. A. No jak? Przecież się przesunąłem. Ale już wiem przynajmniej gdzie jest. Lub może. Aha, już mam gorzej. Dla chcącego nic trudnego. Tutaj nikogo. Obejdę na wszelki wypadek. Ale kiepsko. Chciałem obejść bezpiecznie naokoło, to nie pykło. Idziemy z nią.
Nie, tylko niech nie przycina. Sorry, ale trochę bardzo mnie przycięło w tamtym momencie i musiałem zrobić porządne cięcie. Nie wiem, nowy komputer nie jest taki stary, a zacina się jak nie wiem. Już kurde.
Przepadnij.
Okej. Skąd on się tam wziął? Nauczyłem się... No, chciałem powiedzieć, że odkryłem pewien rzecz, do której musiałem dojrzeć, że najlepiej tymi maszynowymi, czy jak one tam się... Dobrze jest strzelać partiami. W sensie takim, że nie cały czas trzymam ten wciśnięty przycisk, tylko partiami po prostu raz na jakiś czas. Nie zdążyłem nacisnąć, ale już przynajmniej wiem, gdzie są. Easy. Chociaż jakbym normalnie grał w jakąś rankingową czy coś, to za nic, choćbym nie wiem jak się starał, by mi tak nie wyszło. Widocznie mi hedzika ładnego strzeliła. No, czekaj, ale nie tam jest. Dobra. Nie zdążył mi broni załadować. Ale obecnie mamy dobrą przewagę. Kilku dobrych zabójstw.
Następny.
Idę na spontana, bo wiem, że tutaj są. Dobra, kill za kill. Nie. Dobra. Trzeba sobie jakoś poradzić.
Szczerze, nie przepadam za tą bronią.
Jeden.
Gdzie? Chociaż jakbym trafił, to miałbym na jednego strzała. Gdzieś tutaj powinno być. Zbieraj to, bo oberwałeś. Przyda ci się. O, ładny hedzik. Nie zdążyłem się za wilkiem schować. Sorry, trochę mało mówię, ale tak mi tutaj. Ale nie ty, tylko ja. No ta broń też jest dobra. Nie zauważyłem tej po prawej, bo myślałem, że to mój członek załogi. Ale pozory mylą. Co nie zabije, to nie...
Czas jest koniec.
Punkt meczowy.
Dobra, jak mają te śnieżki, to my mamy małe szanse.
Nieprzyjaciel zdjęty.
Chociaż jesteśmy szybsi. Ale żem zarobił. I oczywiście, jak zwykle, ja i moje umiejętności nożownika, czyli brak umiejętności. Taka prawda. Drodzy moi widzowie. Skakaj, skakaj. No dlaczego mnie? Znaczy, dlaczego akurat ja zginąłem? Nie, ja się... Okej, wygraliśmy. Ja się tak nie bawię. Ale przynajmniej ładna, szybka gierka wygrana.
Za chwilę sobie obczaję nowe zadania, bo w sumie nie grałem ostatnio, dlatego tak trochę słabo. A jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że coś ostatnio nie mogę wejść w grę rankingową, ale z tym już sobie poradzę jakoś sam. Nie wchodzić, nie wchodzić. Co tu? A no to są jakieś łatwe zadania. Tutaj jeszcze zostało mi po jednym. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, aby wbić do Cabanosa. Ponownie macie tutaj u góry do niego link. Chyba że YouTube na to nie pozwoli, no to nie będzie. Oczywiście w opisie macie linki do jego grup. Więc ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.